Znajdujemy się w części Polskiego Banku Komórek Macierzystych, która jest właściwym bankiem, czyli miejscem, gdzie przechowujemy porcje krwi pępowinowej. To są takie potężne termosy, można powiedzieć, które utrzymują temperaturę poniżej minus 180 stopni Celsjusza. Znajdują się w nich porcje komórek macierzystych z krwi pępowinowej, ze sznura pępowiny, które zostały jakiś czas temu zabezpieczone przy porodzie. W jednym takim zbiorniku może się zmieścić nawet do około 10 tysięcy porcji, a jedna porcja to jest skondensowany materiał komórek od jednego dziecka.
Krew pępowinowa stała się wiele lat temu alternatywnym źródłem do pozyskiwania tak zwanych krwiotwórczych komórek macierzystych, które w medycynie regeneracyjnej czy w praktyce klinicznej już w końcu lat 70. znalazły zastosowanie. Było to przeszczepienie szpiku kostnego. I pierwszym takim jakby celem bankowania czy przechowywania krwi pępowinowej to była zdolność pozyskiwania krwiotwórczych komórek macierzystych. Dzisiaj mieliśmy możliwość poznać pana Matthew, który jest pierwszym biorcą przeszczepienia krwiotwórczymi komórkami macierzystymi w roku 88.
I was born with Fanconi anemia, and Fanconi anemia is kind of like leukemia, but it affects the entire body instead of just the blood.
Urodziłem się z anemią Fanconiego. To rodzaj białaczki, która atakuje narządy wewnętrzne, a nie tylko krew.
So stem cells were introduced to my body when I was 5 years old in Paris, France.
Kiedy miałem 5 lat, podano mi komórki macierzyste. Pochodziły z krwi pępowinowej mojej młodszej siostry.
The stem cells came from my little sister's umbilical cord blood, from my baby sister that had been previously frozen, and they gave me a transplant on October 6th, and it has been 35 years since my transplant.
Profesor z Paryża podjął się pierwszego na świecie przeszczepu komórek macierzystych z użyciem krwi pępowinowej, która została zamrożona po narodzinach mojej siostry.
And since my transplant, there has been over 60,000 transplants performed and 80 different diseases cured.
Od tamtej pory minęło 35 lat, a komórki z krwi pępowinowej zastosowano 60 tysięcy razy w 80 różnych chorobach.
Wykorzystujemy tą krew pępowinową w momencie, kiedy u dziecka albo u rodziny tego dziecka wystąpiła choroba, która wymaga takiego przeszczepienia. Więc taka prosta statystyka mówi, że wykorzystuje się w zależności od banku jedną na kilkaset do jednej na kilka tysięcy przechowywanych porcji. Ale oczywiście to jest funkcja czasu też, czyli im dłużej bank trwa, im więcej ma zdeponowanych porcji, tym prawdopodobieństwo tego, że taka porcja będzie wykorzystywana, rośnie.
Krew pępowinowa jest źródłem bardzo wielu typów komórek macierzystych. To, co jest przedmiotem bardzo wielu, ponad 1000 prób klinicznych na całym świecie, są tak zwane mezenchymalne komórki macierzyste, które według definicji potrafią różnicować w elementy kostne, chrzęstne i tłuszczowe. One niosą pomoc w szeregu schorzeń.
W klinice, którą kieruję Przeszczepiamy komórki krwiotwórcze u dzieci z chorobami nowotworowymi, z białaczkami, również z wrodzonymi chorobami hematologicznymi, wrodzonymi niedoborami odporności i wrodzonymi chorobami układu metabolicznymi. W związku z tym my wykorzystujemy je w codziennej praktyce, ale wykorzystujemy je ze wszystkich źródeł, i ze szpiku kostnego, i z krwi obwodowej, i niestety najrzadziej z krwi pępowinowej.
Głównym obszarem naszej działalności jest tak zwane bankowanie rodzinne, czyli to jest sytuacja, kiedy dziecko jest w rodzinie, pobieramy krew pępowinową tego dziecka przy jego porodzie i ta krew pozostaje w dyspozycji rodziców. I ona może zostać wykorzystana albo dla tego dziecka, ale też często się jest wykorzystywana, nawet we wczesnych latach dzieciństwa to częściej potrzebujemy przy takich klasycznych przeszczepieniach w hematologii, w onkologii podać krew od rodzeństwa, więc takie przypadki też mamy.
Krew pępowinowa w klinice, w której pracuję, a właściwie komórki sznura pępowinowego, są też źródłem komórek mezenchymalnych, czyli komórek macierzystych, które są wykorzystywane w tłumieniu silnej reakcji immunologicznej po przeszczepie tzw. choroby przeszczep przeciwko gospodarzowi. Jest to jedna z metod, która ma szczególne zastosowanie właśnie u dzieci, bo badania dowodzą, że właśnie pacjenci pediatryczni dużo lepiej przyjmują takie terapie. I u dzieci stosowanie leków immunosupresyjnych wiąże się z dużą ilością działań niepożądanych, czego nie obserwujemy po komórkach mezenchymalnych. Dlatego też wydaje się, że komórki macierzyste, również z krwi pępowinowej i z tkanek, na przykład sznura pępowinowego, to jest bardzo obiecująca metoda i terapii chorób, i dotyczy to nie tylko chorób dotychczas standardowo leczonych przeszczepieniami, ale również innych chorób, zwłaszcza tych, które są chorobami o podłożu autoimmunizacyjnym.
Są próby kliniczne, które dotyczą układu nerwowego, układu immunologicznego, kardiologicznego, chorób metabolicznych, a więc jest to bardzo bogate źródło innych komórek, które są prymitywne i które mogą znaleźć zastosowanie w praktyce klinicznej. Wiemy również, że w krwi pępowinowej są tak zwane pluripotencjalne komórki macierzyste, które również się izoluje, ich ilość jest bardzo mała.
W tym roku pojawiła się długo wyczekiwana nowość. Pierwszy raz technologia namnażania komórek macierzystych została dopuszczona do klinicznego użytku. To się stało w Stanach Zjednoczonych i sądzimy, że to zmienia bardzo dużo, bo już nie będzie tego ograniczenia ilościowego komórek macierzystych.
Przeszczepianie komórek krwiotwórczych jest procedurą bardzo ściśle regulowaną przepisami prawa i obwarowaną bardzo wieloma badaniami. I czy to są komórki ze szpiku kostnego, z krwi obwodowej czy z krwi pępowinowej, przechodzą bardzo wiele rygorystycznych badań, które wykluczają możliwość przeniesienia chorób infekcyjnych tą drogą. Jeżeli chodzi o rzadsze choroby genetyczne, to też wiedza i sposoby badania są coraz doskonalsze i Wydaje się, że bezpieczeństwo zastosowania komórek macierzystych z krwi pępowinowej jest w tej chwili równe bezpieczeństwu zastosowania ze szpiku czy z krwi obwodowej.
Komórki macierzyste wykorzystuje się w hematologii, onkologii od 35 lat, czyli to jest już dzień dzisiejszy. Cały czas transplantologia się rozwija, nawet wiemy, że w Polsce tych przeszczepień jeszcze cały czas nie wykonuje się w ogóle przeszczepień tak dużo, ile pewnie powinno się wykonywać. I krew pępowinowa zawsze będzie miała tutaj swoją rolę, dlatego że zawiera najmłodsze komórki, najbardziej potencjałowe. To, co jest przyszłością, to o czym wiemy od kilku lat, to są zastosowania własnej krwi pępowinowej w chorobach innych. I tam z innym mechanizmem działania mamy do czynienia, bo jest to działanie często parakrynne, czyli te komórki wydzielają różne substancje, które pomagają leczyć na przykład układ nerwowy w mózgowym porażeniu dziecięcym czy w chorobach ze spektrum autyzmu. W przyszłości sądzę, że będzie się ewoluowało wykorzystywanie przechowywanej krwi pępowinowej do tego, żeby z komórek w niej zawartych wytworzyć nowe produkty, takie produkty, które będą już elementem z jednej strony medycyny spersonalizowanej, bo to będzie coś wywodzącego się z naszych komórek, taki mariaż biologii, natury, gdzie mamy młodą komórkę ze zdobyczami inżynierii genetycznej.
Dlaczego medycyna regeneracyjna i komórki macierzyste stały się takim, patrzymy na nie trochę jak na panaceum albo eliksir, bo one w sobie kryją ogromny potencjał i jest cała pletora chorób, gdzie nasze postępowania czy terapie, które możemy oferować w klinice, niestety ulegają wyczerpaniu. Jeśli byśmy rozmawiali za 10 lat, myślę, że wtedy będziemy się chwalić skutecznością, procentem skuteczności, a nie czy to działa, czy nie. I w to bardzo głęboko wierzę.